Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny 18 i 95% moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Oj, sorry. Ci mi napisałem kolejnej wiadomości, ło, ja cię kręca. Wiesz, dlaczego tak jest? Bo jak są nowe osoby na Discordzie, to jest takie ograniczenie pewnie. Żeby nie było spamu, to jest zabezpieczenie po prostu. <clears throat> Dara la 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 la. Kurde, wolno te kloce lecą. Trzeba jak najszybciej te diamenty poprzynosić do bazy. Słuchajcie, jeżeli jeszcze ktoś nie wie, jak wbić na Discorda, to link na moim profilu na TikToku, wchodzi i wbija. Au, au, puru, pu, pu, o, dziękuję ci. Uuu. Thank you very much za tyle diamentów. Pójdziemy na Hypixela? Nie, nie gram na Hypixelu, niestety nie gram. Nie gram, oh shit, nie gram na Hypixelu. Nara. Tara, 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 tara. Kupię sobie, jak nazywa się ta nuta? Napiszę ci na czacie. Masz, napisałem ci na czacie. Dobra, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jak wejść do kolejki, to musi wejść na Discorda. Mój Discord jest na moim profilu na TikToku. Wchodzimy na profil na TikToku, klikamy w linka i tym samym przenosimy się na Discorda i na Discordzie jest kanał BEDWARS i tam macie, słuchajcie, kanał, na którym piszecie swoje niki. Tarata, tarata.
What the fuck? Ale jak to się stało? Ale jak do tego doszło? Ktoś musiał mi podejść. Ktoś musiał mi podejść i nie wyszło. Wygrana S, mówisz, że wygramy to? No to będziecie na odcineczku na YouTubie w takim razie. Będziecie na odcinku na YouTubie, więc obczajcie sobie kanał Katien na YouTubie i tam będą odcinki. Wygrane gry idą na YouTube'a. Oh shit, tak nie miało być. Dwa łóżka zniszczyłem, let's go. Nice. Kurde, gdzie oni są? Tam są ci tych dwóch zielonych, dobra, trzeba ich dojechać. Studi spocony, no. Papa. Gdzie trzeba uważać na fireballa. Mam taki sam tekstur pack. No to jest, słuchaj, tekstur pack, który nazywa się... Placek, czemu piszesz na kanale Mockingbird? GG! Wygraliśmy, widzowie! Wejdź na Discorda, wbijaj, wbijaj. Słuchajcie, bo na Discordzie jest kolejka. Na Discordzie jest kolejka. GG!